Kiedy Jezus umierał na krzyżu, w Królestwie Niebieskim działo się coś niezwykłego, o czym nigdy nie mówiono w niedzielnych homiliach. Michał, archanioł wojownik, który nigdy nie cofnął się przed żadną bitwą, uklęknął i płakał jak dziecko. Juriel, anioł sprawiedliwości boskiej, zrobił coś, co było zabronione od stworzenia świata. Czy wiesz, że aniołowie zapisali każdą kroplę krwi Zbawiciela w wiecznych księgach? Że wydano kosmiczny rozkaz, aby udokumentować ten wyjątkowy moment w historii? Niebiańska reakcja podczas ukrzyżowania była znacznie bardziej intensywna, niż sobie wyobrażamy. Zostań ze mną, a wszystko ci wyjaśnię. Sprawdź, czy jesteś subskrybentem naszego kanału, zawsze pojawiają się nowe filmy, zawierające szokujące ciekawostki i historie biblijne, o których niewielu wie. Wracając do filmu, kiedy Jezus został przybity do krzyża na Golgocie, zgodnie z relacją z Ewangelii Mateusza, rozdział dwadzieścia siedem, werset trzydzieści pięć, w niebie wydarzyło się coś bezprecedensowego. Tron Boga nie pozostał obojętny na cierpienie Syna. Zgodnie z tradycją Kościoła i pismami ojców Kościoła, zwłaszcza święta Jana Chrzciciela i święta Augustyna, samo niebo zadrżało z intensywnością niespotykaną od stworzenia świata. Michał, książę zastępów niebieskich wspomniany w Księdze Daniela, rozdział dziesięć, werset trzynaście, był obecny w tym kluczowym momencie. Ten sam archanioł, który wygnał Lucyfera z raju, który zawsze pozostawał niezłomny jako niepokonany wojownik w niebiańskich bitwach, nagle znalazł się przed sceną, która na zawsze zmieniła jego anielską istotę. Syn Boży, któremu służył od początku czasów, krwawił i umierał z miłości do grzesznej ludzkości. Teologowie katoliccy nauczają, że Michał, przyzwyczajony do widoku wyłącznie boskich zwycięstw, kontemplował teraz coś, co przeczyło jego anielskiemu rozumowi, samego Boga, który zdecydował się cierpieć. Święta Tomasz z Akwinu w swojej sumie teologicznej wyjaśnia, że aniołowie, pomimo swojej wyższej inteligencji, musieli pogłębiać swoje zrozumienie tajemnicy wcielenia i odkupieńczej ofiary. W tym momencie na Kalwarii Michał po raz pierwszy w swojej wiecznej egzystencji doświadczył czegoś podobnego do tego, co ludzie nazywają złamanym sercem. Jego miecz, który zawsze był symbolem boskiej sprawiedliwości, wydawał się teraz mały w obliczu wielkości miłości objawionej na krzyżu. Juriel, którego imię oznacza ogień Boży, był znany ze swojej nieubłaganej sprawiedliwości od czasów opisanych w Księdze Henocha. Ten anioł, który zgodnie z tradycją katolicką strzegł wejścia do raju płonącym mieczem po wygnaniu Adama i Ewy, jak wspomniano w Księdze Rodzaju, rozdział trzy, werset dwadzieścia cztery, teraz kontemplował największy przejaw boskiego miłosierdzia w historii. Cisza w niebiosach nie była brakiem, ale intensywną i pełną czci obecnością. Każdy anioł, każdy serafin, każdy czerubyn pozostawał w absolutnej adoracji, jak opisuje prorok Izajasz w rozdziale sześć, wersety dwa i trzy, kiedy mówi o serafinach zakrywających twarze przed boską chwałą.
Ta niebiańska cisza była pełna anielskich emocji, jeśli można użyć tego ludzkiego terminu do opisania reakcji istot niebiańskich. Wielu wiernych katolików nie wie, że ta niebiańska cisza jest echem proroctwa z Apokalipsy, rozdział osiem, wers jeden, kiedy święta Jan pisze o ciszy w niebie trwającej prawie pół godziny. Było to tak, jakby całe stworzenie wstrzymało oddech przed najwyższą ofiarą, która miała się wydarzyć na Golgocie. Święty Hieronim w swoich komentarzach biblijnych sugeruje, że cisza ta symbolizuje moment, w którym nawet aniołowie musieli przetrawić głębię boskiej miłości. Oni, którzy zawsze znali Boga jako doskonałą sprawiedliwość, teraz widzieli Go jako nieskończone miłosierdzie gotowe cierpieć za grzechy ludzkie. Uriel w szczególności czuł, jak jego wewnętrzny ogień, ogień sprawiedliwości, który zawsze go charakteryzował, przemienia się w ogień inny, ogień odkupieńczej miłości. Było to tak, jakby jego anielska natura została oczyszczona i wzniesiona na nowy poziom boskiego zrozumienia. Tradycja katolicka, oparta na mistycznych pismach świętych, takich jak święta Hildegarda z Bingen i święta Brygida Szwedzka, uczy nas, że Michał, przyzwyczajony do walki mieczem z siłami zła, w tym momencie nie mógł nic zrobić poza kontemplacją w absolutnej czci. Jego łzy, które teologowie opisują jako głęboki anielski smutek, nie były łzami rozpaczy, ale głębokiej miłości i rosnącego zrozumienia boskiego planu. Ten sam Michał, którego święta Jan opisuje w Apokalipsie, rozdział dwunasty, werset siedem, walczący z smokiem i jego aniołami, teraz klękał w cichej adoracji przed inną bitwą, bitwą miłości przeciwko grzechowi, miłosierdzia przeciwko potępieniu, życia przeciwko śmierci. Michał rozumiał, że była to ostateczna wojna, toczona nie za pomocą anielskich mieczy, ale boską krwią. Każda kropla spływająca z ciała Jezusa była potężniejsza niż tysiąc niebiańskich armii. Książę aniołów zdawał sobie sprawę, że jest świadkiem najgenialniejszej strategii wojskowej wszechczasów, pokonania zła poprzez najwyższą miłość. Uriel natomiast doświadczał czegoś rewolucyjnego w swojej anielskiej naturze. Znany ze swojej surowej sprawiedliwości, teraz był świadkiem boskiego miłosierdzia w jego najczystszej i najbardziej radykalnej formie. Ogień sprawiedliwości w jego sercu zamienił się w ogień boskiej miłości. Było to tak, jakby cała teologia odkupienia, którą sami aniołowie pragnęli lepiej zrozumieć, jak wspomina święta Piotr w swoim pierwszym liście, rozdział jeden, werset dwunasty, została objawiona przed ich oczami w czasie rzeczywistym. Święty Bonaventura w swoich rozważaniach o aniołach pisze, że Uriel w tym momencie zrozumiał, że prawdziwa boska sprawiedliwość nie polega na karaniu grzechu, ale na przyjęciu jego konsekwencji. Ogień, który zawsze nosił jako symbol boskiego oczyszczenia, stał się teraz ogniem miłości, który oczyszcza, nie niszcząc. Według mistyków katolickich i świętych kontemplacyjnych, takich jak święta Jan od Krzyża i święta Teresa z Awili. W tym momencie bezpośrednio z tronu Boga wydano kosmiczny rozkaz. Głos, który sprawił, że drżały same serafinii, nakazał, aby każda chwila tej ofiary została zapisana w księgach wiecznych, o których mowa w Apokalipsie, rozdział dwudziesty, wers dwunasty. Nie tylko przelana krew miała zostać udokumentowana, ale każda łza, każdy krzyk bólu, każde słowo przebaczenia, każde uderzenie agonizującego Najświętszego Serca. Ten boski rozkaz przemienił Michała i Uriela w niebiańskich skrybów największego wydarzenia w historii zbawienia. Święty Jan w swojej apokaliptycznej wizji w rozdziale piątym, wersecie dziewiątym, mówi o baranku, który został zabity i jest godny, aby otworzyć pieczęcie. Ta godność zaczęła się ustanawiać dokładnie w tym momencie na Kalwarii, kiedy aniołowie otrzymali rozkaz, aby na wieki udokumentować tę najwyższą ofiarę. Michał otrzymał szczególne zadanie zapisania każdego aktu sprawiedliwości i miłosierdzia, który objawił się podczas męki pańskiej, podczas gdy Uriel został odpowiedzialny za udokumentowanie przemiany ognia sprawiedliwości w ogień miłości. Obaj stali się głównymi niebiańskimi świadkami męki Chrystusa, niosąc na wieki żywe świadectwo tej wyjątkowej chwili. Pisma ojców Kościoła sugerują, że te anielskie zapisy stały się częścią samych niebiańskich ksiąg, które zostaną otwarte w dniu sądu ostatecznego, służąc jako wieczne świadectwo boskiej miłości do ludzkości. Łukasz, rozdział dwudziesty trzeci, werset czterdziesty czwarty, mówi nam, że od godziny szóstej do godziny dziewiątej ciemność ogarnęła całą ziemię. Ale ojcowie Kościoła, zwłaszcza święta Hieronim i święta Ambroży, uczą nas, że ciemność ta nie była jedynie fizyczna ani wynikiem naturalnego zaćmienia. Było to samo stworzenie wyrażające kosmiczny smutek z powodu cierpienia Stwórcy. Słońce zasłoniło się nie z powodu zjawisk astronomicznych, ale z szacunku i bólu. Katolickie pisma mistyczne opisują, że nawet gwiazdy, stworzone, aby oddawać chwałę Bogu, zgodnie z Psalmem dziewiętnastym, wers jeden, nie były w stanie patrzeć na cierpienie Syna Bożego. Było to tak, jakby całe widzialne i niewidzialne stworzenie uczestniczyło w męce Chrystusa. Chmury, które się utworzyły, zgodnie z mistyczną tradycją katolicką zachowaną w klasztorach, były jak zasłony niebiańskiej żałoby. Wiatr, który wiał, niósł jęki całego stworzenia, jak mistycznie opisuje święta Paweł w liście do Rzymian, rozdział osiem, wers dwadzieścia dwa, mówiąc, że całe stworzenie jęczy i cierpi bóle porodowe aż do teraz. Michał i Uriel obserwowali nie tylko cierpienie Jezusa, ale także udział całego stworzenia w tym momencie. Było to tak, jakby cały wszechświat stał się ogromną kaplicą pogrzebową, a żywioły natury służyły jako zapalone świece podczas czuwania nad śmiercią Stwórcy. Jednym z najbardziej poruszających objawień mistycznych tradycji katolickich, zachowanym zwłaszcza w pismach święta Gertrudy i święta Matyldy, jest gest Uriela, który na zawsze zmienił jego misję.
Poruszony niewysłowioną miłością i czcią, archanioł ten zbliżył się do krzyża w sposób, jaki nigdy nie był dozwolony od stworzenia świata. Z nieskończoną ostrożnością i anielskim drżeniem Uriel dotknął kropli drogocznej krwi Jezusa. Gest ten, który w innych okolicznościach zostałby uznany za złamanie dystansu między boskością a anielskością, został dozwolony przez samego Ojca jako część planu odkupienia. Ta kropla najświętszej krwi, stykając się z czystą anielską esencją Uriela, przekształciła się w wieczny płomień, który nosiłby w sobie na zawsze. Płomień ten stał się wiecznym symbolem odkupienia, boskiego miłosierdzia zwycięskiego nad sprawiedliwością, miłości triumfującej ostatecznie nad grzechem i śmiercią. Było to tak, jakby sam Uriel został sakramentalnie przemieniony z anioła czystej sprawiedliwości w anioła miłosierdzia zbawczego. Ogień, który zawsze nosił jako symbol boskiego oczyszczenia, teraz nosił również znak krwi zbawczej, stając się ogniem, który oczyszcza miłością, zamiast niszczyć sprawiedliwością. Ta przemiana Uriela reprezentuje, według teologów katolickich, przemianę, jaką krzyż dokonał w całym porządku stworzenia. Sprawiedliwość i miłosierdzie pocałowały się, zgodnie z proroctwem z Psalmu osiemdziesiąt pięć, werset dziesiąty Mateusz, rozdział dwadzieścia siedem, wers pięćdziesiąt jeden, zapisuje, że zasłona świątyni rozdarła się od góry do dołu w chwili śmierci Jezusa. Jednak zgodnie z naukami ojców Kościoła i tradycją katolicką, to rozdarcie oznaczało znacznie więcej niż koniec żydowskiego systemu ofiarnego. Było to trwałe otwarcie nieba, aby przyjąć odkupioną ludzkość. Michał i Uriel byli świadkami tego momentu jako ostatecznej kosmicznej rewolucji. To, co wcześniej na zawsze oddzielało człowieka od boskości, grzech pierworodny i jego konsekwencje, zostało teraz na zawsze zniszczone przez krew ofiarnego baranka. Było to wypełnienie proroctwa Izajasza, rozdział dwadzieścia pięć, werset siedem, o zniszczeniu zasłony, która okrywała wszystkie narody. Rozdarcie zasłony symbolizowało również otwarcie niebiańskiej komnaty najświętszej dla całej odkupionej ludzkości. Aniołowie zrozumieli w tym momencie, że ludzie będą mieli teraz bezpośredni dostęp do tronu łaski, jak zapewnia nas list do Hebrajczyków, rozdział cztery, werset szesnasty. To objawienie napełniło Michała i Uriela radością, która przekraczała ich anielskie pojmowanie. Oni, którzy zawsze służyli jako pośrednicy między Bogiem a ludźmi, teraz widzieli ludzkość wyniesioną do godności, która zbliżała ją bezpośrednio do Stwórcy poprzez krew Chrystusa. Po tym, jak był świadkiem całego odkupieńczego cierpienia Chrystusa, Michał otrzymał specjalną misję, która określiła jego wieczną rolę w Kościele. Wznosząc się do najwyższych niebios, ten anielski książę stanął przed tronem Boga, aby wstawiać się za nowo odkupioną ludzkością.
Było to tak, jakby Michał przedstawiał Ojcu Przedwiecznemu pełną cenę zapłaconą za każdą ludzką duszę, pokazując całkowitą skuteczność ofiary jego Syna. Wstawiennictwo Michała ustanowiło niebiański precedens, który trwa do dziś, czyniąc go wielkim anielskim orędownikiem Kościoła walczącego na ziemi. W międzyczasie Juriel otrzymał uzupełniającą, ale równie ważną misję. Wstępując na ziemię z wiecznym płomieniem, który teraz nosił, tą kroplą przenajświętszej krwi przemienioną w święty ogień, rozpoczął swoją nową misję odwiedzania serc odkupionych, zasiewając w nich ziarno nadziei i gorącej wiary. To jest teologiczny powód, dla którego wielu świętych w historii opowiada o szczególnych doświadczeniach mistycznych z tym aniołem po nawróceniu lub w momentach intensywnego życia duchowego. Juriel stał się nosicielem płomienia wiary, który rozpalają serca dla Boga. Trzeciego dnia, zgodnie z proroctwem zawartym w Psalmie szesnaście, wersecie dziesięć i zapowiedzianym przez samego Jezusa w Ewangelii Mateusza, rozdział dwanaście, wersecie czterdzieści, wydarzyło się coś absolutnie niezwykłego, co na zawsze zmieniło rzeczywistość niebiańską i ziemską. Jezus zmartwychwstał, a niebiosa dosłownie eksplodowały w symfonii uwielbienia, jakiej nigdy wcześniej nie słyszano. Michał i Juriel, którzy podczas ukrzyżowania płakali anielskimi łzami, teraz byli w ekstazie nieopisanej i chwalebnej radości. Zmartwychwstanie na zawsze potwierdziło sens wszystkich cierpień, potwierdzając, że śmierć została ostatecznie pokonana. Święty, święty, święty Serafinów, wspomniane w księdze Izajasza, rozdział sześć, werset trzy, rozbrzmiało w niebiosach z intensywnością tysiąc razy większą niż jakakolwiek poprzednia adoracja. Było to tak, jakby całe stworzenie, widzialne i niewidzialne, w końcu w pełni zrozumiało boski plan odkupienia, wykonany z absolutną doskonałością. Sam Michał i Juriel dołączyli do niebiańskiego chóru z nowym zrozumieniem tego, kim jest Bóg. Teraz znali go nie tylko jako Stwórcę i Pana, ale także jako Odkupiciela, który nie oszczędził siebie samego, aby zbawić swoje ukochane stworzenie. Kiedy Jezus wstąpił do nieba czterdzieści dni po zmartwychwstaniu, jak opisano w Dziejach Apostolskich, rozdział jeden, werset dziewięć, Michał i Juriel byli świadkami jego oficjalnej koronacji na Króla Chwały i Pana wszystkiego, co istnieje. Dwudziestu czterech starszych wspomnianych w Apokalipsie, rozdział cztery, wers cztery, padło na twarz przed zwycięskim barankiem podczas ceremonii intronizacji, która przewyższała wszelkie ludzkie wyobrażenia. W tej uroczystej i chwalebnej chwili Michał otrzymał oficjalnie od samego zmartwychwstałego Chrystusa wieczne zadanie obrońcy Kościoła walczącego na ziemi.
Jego miecz, który wcześniej służył wyłącznie do walk niebiańskich, został teraz poświęcony również do obrony odkupionych przez Chrystusa przed wszystkimi siłami zła. Uriel natomiast został oficjalnie ustanowiony wiecznym nosicielem płomienia odkupienia na wszystkie wieki, aż do powtórnego przyjścia Chrystusa. Jego szczególnym zadaniem jest podtrzymywanie w sercach ludzkich płomienia wiary, nadziei i miłości, które wypływają z odkupieńczej krwi. Obaj archaniołowie czekają w aktywnej służbie na chwalebny powrót Chrystusa jako najwyższego sędziego i ostatecznego króla, kiedy to w końcu ujrzą pełne wypełnienie planu zbawienia, którego mieli zaszczyt być świadkami na Golgocie. Ta niebiańska historia pokazuje nam, że nasze odkupienie nie było wydarzeniem odosobnionym lub czysto ziemskim, ale zaangażowało całe niebo w aktywny, emocjonalny i przemieniający udział. Michał i Uriel nadal wstawiają się za nami dzisiaj, niosąc w swojej anielskiej istocie żywą i żarliwą pamięć o ofierze Chrystusa. Napisz w komentarzach, która część tego niebiańskiego objawienia najbardziej poruszyła twoje katolickie serce. Czy kiedykolwiek odczułeś obecność tych aniołów w swoim życiu duchowym? A jeśli ten film wzmocnił twoją wiarę i oddanie, zasubskrybuj kanał i włącz dzwonek, aby nie przegapić żadnej ciekawostki biblijnej, która może przemienić i pogłębić twoje życie duchowe. Do zobaczenia w następnym filmie.